Cześć, witam Was w kolejną letnią niedzielę wakacyjną. Ja nakręciłem ten odcinek troszeczkę wcześniej, staram się nadrobić czas i parę odcinków tego typu właśnie nakręcić. Prostych, takich, do których nie szukam jakiegoś pomysłu w sieci, tylko wchodzę do magazynku, zastanawiam się, co by tu wziąć i czasami przyjdzie jakaś inspiracja. Inspiracja ta przyszła na użycie Skody, czeskiej Skody firmy MTB. To będzie Skoda 182, 181, 182. Szczerze mówiąc, nie przygotowałem się na tyle, żeby powiedzieć, jaka jest różnica między dwoma lokomotywami, ale gdzieś mam zakodowane, przynajmniej jak fotografuję te lokomotywy na polskich torach, to nie potrafię rozpoznać, rozróżnić jednej od drugiej. Teraz obiecuję, że zaraz sobie gdzieś tam poczytam, posprawdzam po nakręceniu tej sceny. I cóż, i gdzieś tam sobie w głowie zakodowałem, że jedna to druga, a druga to ta pierwsza i tyle. I tu w tym momencie cały czas mi po głowie chodzi, że Piko zapowiedziało model tej lokomotywy. W tym roku jeszcze nic polskiego, w cudzysłowie oczywiście, ale no może i tak, jak najbardziej szóstoepokowo to sporo polskich lokomotyw jeździ. Nic polskiego nie ma, za to no, doskonale pamiętamy, że od ładnych paru lat czeska firma MTB Model nam dostarcza modele. Są jakie są. Może pora przypomnieć te modele. One nie są najlepsze, przepraszam, może nie są najgorsze z portfolio tej czeskiej firmy, ale zdecydowanie do najlepszych też im bardzo daleko. Niestety w takim niskim, <laughs> gdzieś po środku są w portfolio firmy, a generalnie w porównaniu do tego, co na rynku się robi, jakie są modele produkowane, to zdecydowanie w niskim segmencie. Także taką lokomotywę wezmę. Lokomotywa opisana, sprzedawana jako CTL 182 011. Lokomotywa już spolszczona, ale jeszcze w takim no chyba starym malowaniu Kolei, może nawet nie tyle czeskich, co może aż czechosłowackich czy słowackich, no gdzieś klasyczne malowanie, u nas też przecież takie malowanie występowało, no może nie dokładnie, może nie ten żółty pasek, ale te barwy ewidentnie kojarzą się z jakimiś czasami starszymi. Ja takich lokomotyw nie widywałem na torach, nie kręciłem się w latach 80. czy 90. gdzieś tam, czy to na południu Polski, czy na południe od Polski, na terenie Czech, Słowacji i w oczy mi się nie rzuciły. A czy spotkałem później w ostatnich latach? Wydaje mi się, że pewnie tak i być może nawet ten egzemplarz udało mi się sfotografować albo jakiś podobny. Bywało, że czasami te lokomotywy miały jakieś ekstra naklejki, jak Polmiedź Trans, stąd taką mi się wydaje, że może kiedyś nawet sfotografowałem, stąd sam widok tej lokomotywy już współcześnie jakiś super rzadki nie był. No i teraz lokomotywę póki co to tak ustawię sobie na torach, ale właśnie ja się zabrałem do ustawienia lokomotywy, a nie pokazałem Wam, co do niej podłączę. Może gdzieś nawet dalej, chyba nawet nie mam co ustawiać, bo nie mam założonego sprzęgu. Podłączę do niej, o, zawartość takiego oto pudełka. To też jest w zasadzie okazja, żeby przypomnieć, że coś takiego jest. Chyba w przedostatnim odcinku średnio pozytywnie się wypowiadałem na temat tych wagonów samowyładowczych WAP, czeskich WAP. Tu w malowaniu pkp, tam miałem w malowaniu pkp Cargo jako słabo się toczących i tutaj no chyba z tego samego warsztatu te zestawy wyjechały sygnowane przez użytkownika Tomek 05, zestawy wykonane chyba spokojnie ponad 10 lat temu. Mam takich ze 4, teraz użyję jeden z nich i mam nadzieję, że uda mi się po prostu to bezstresowo, bezproblemowo ustawić na makiecie i że to pojedzie. Nie wiem, czy chociaż raz modele z tych zestawów u mnie jeździły. Kupiłem je czysto kolekcjonersko za dosyć całkiem poważne pieniądze, choć na szczęście też one kosztowały już <clears throat> mniej więcej w normie. Nie było to, nie wiem, jakieś nie były chore pieniądze, ale też i nie tanio. Też i nie tanio. Wydaje mi się, że wtedy przepłaciłem, ale ja je kupiłem może z 5-6 lat temu i wtedy nikt nie wiedział, jak dużo modeli różnego taboru będzie wyprodukowane i nikt się nie spodziewał, że coś, co tam nie było rarytasem, to straci to miano, bo co komu po rarytasach, skoro rynek zalany jest różnymi modelami. Modele stosunkowo lekkie, delikatne, no i będę wyciągał po kolei, uważając na to, czy są w całości. Pierwszy W całości. Ja je będę odkładał powoli na makietę. Też trzeba uważać, czy na przykład wózek nie wyleci, bo on może być obluzowany, coś tam może być obłamane i mi gdzieś tam zleci na ziemię z hukiem, a jak już spadnie na ziemię, to koniec. Zwyczajnie się potłucze. No i też zobaczymy, jak to będzie jeździło. Sam jestem ciekaw, czy tego typu modele gdzieś tam sklejane i tak dalej, to jest chyba robione na zestawach Bramosa. Bramos to taka czeska firma, która od czasu do czasu jakieś modele produkuje. Produkuje sporo właśnie takich modeli, które byśmy z chęcią kupili, czyli na zasadzie prawie że gotowe do sklejenia, pomalowania i okalkowania. Wiele osób na ten temat wspomina, czemu nie ma takich modeli, ale jak już są, to wcale dużą popularnością się nie cieszą i jednak jesteśmy dosyć leniwi. No i z tego, co tu widzę, trzeci z wagonów nie ma drabinki. Pytanie, czy jest w pudełku? Jest w pudełku. No chyba nie ma co zakładać jej na wagon, skoro się odkleiła, to już niech w tym pudełku <clears throat> pozostanie, bo tutaj to co najwyżej może się zgubić albo wręcz uszkodzić. W modelach założono śledzie. Myślę, że poprzedni użytkownik, poprzedni właściciel te śledzie założył, to ja tutaj też dołożę te śledzie do lokomotywy i taki oto sobie skład zestawu. Można by go było zestawić dużo dłuższym, spokojnie miałbym co jeszcze podłączyć, czy kolejne dwa zestawy tutaj, takie pięciowagonowe, czy jakieś inne węglarki z epoki, szare może mam nawet ze dwie ze świata modeli. O, tak się toczy względnie dobrze, zdecydowanie lepiej jak tamten wagon pkp Cargo, który miałem w filmie z ET41. O, to nie jest dobrze lokomotywa ustawiona. O, teraz jest ok. I poszczególne tu modele też postaram się podłączyć. One nie toczą się specjalnie źle. Są dosyć filigranowe, delikatne w obchodzeniu się, w dotyku, wydaje się, tak jak ta drabinka, która się gdzieś tam odkleiła. To nie to, że ja ją popsułem, no po prostu model sobie leżał. Tak jak mówię, być może pierwszy raz u mnie na makiecie jeżdżą, chociaż może kiedyś któryś z tych zestawów się przejechał.
Natomiast no, mnie interesuje, czy jak długo są w stanie tego typu modele leżakować, kiedy gdzieś zwyczajnie tak się zestarzeją, że się rozpadną. A może nie. Może to jest błędne moje przeświadczenie. No dobrze, tu lokomotywa już jest, chyba numer 11, o ile dobrze pamiętam, miała. I to zaraz sprawdzimy. Tak, jest jedenastka, proszę bardzo. Od razu nam zadziałało. Ja poprzestawiam sobie od razu zwrotnicę, żeby nie zjechać gdzieś, gdzie bym nie chciał. I zrobimy pierwsze kółko. W tej Skodzie 182 właśnie się tak spojrzałem, że zdemontowałem zderzaki akurat w tym miejscu, gdzie podczepiłem i chyba niech tak może i zostanie. Tam był najwyraźniej jakiś problem z skaczącymi tymi zderzakami. Skoro ich nie ma, to niech ich nie będzie. Charakterystyczne brzęczenie tutaj modeli MTB i ich ruch. O, zrobiło się gdzieś zwarcie. Ale no i proszę bardzo, nie wytrzymał tutaj napięcia jeden ze sprzęgów. To ja się tu zatrzymam i zobaczymy, który wygląda, który jest w złym stanie. Tu wydaje się, że w tym wagonie, że on jest za nisko, jakoś strasznie nisko położony. Pytanie, czy ta kinematyka nie tak działa, czy sprzęg tam... To jest właśnie, widzicie, wszystko się rozlatuje niestety. No i trzeba to teraz delikatnie z powrotem założyć. Nie jest to na szczęście trudne. Wszystko jest stosunkowo proste. No ale pytanie, no i właśnie założyłem. Zleciała sprężyna. Muszę powtórzyć czynność.
No to taka tam konstrukcja czeskiej firmy. Malowana. O, i widzicie, i zleciała sprężyna. To może mnie tutaj, mam na to najlepsze rozwiązanie, na to jest jedno rozwiązanie na takie rzeczy, jakie umieścić taki wagon na końcu. Skoro ma słabszą kinematykę, to niech będzie na końcu. Tym samym przyciągnę resztę, podłączę tu resztę, a ten pojedzie sobie na końcu. Sam skład tych czterech wagonów, które tu przyciągnąłem, one nie są jakieś specjalnie ciężkie, nie stawiają dużego oporu, nie ma tu na co narzekać. Jest względnie poprawnie, stąd troszeczkę nie rozumiem, czemu to się stało, ale okej, nie, to nie. Mamy na to rozwiązanie, tak, że nie będzie to ze szkodą dla filmu. To dalej. Kolejne kółko. Tak, to jest taka okazja właśnie te moje niedzielne odcinki. Nie pokazywać jakichś kunszt modeli, nie pokazywać <clears throat> makietę i poziom wykonania doskonale znacie. To jest okazja, żeby pokazać modele rzadkie w ruchu. Nie są to popularne siódemki, które wszyscy mamy, nie są to popularne dziewiątki, nie są to stomki. Są to modele, których dużo nie było wyprodukowane, często w jakichś ograniczonych nakładach, kilkunastu, 20, może 50 sztuk. I wydaje mi się, że jest to niepowtarzalna okazja, żebyście coś takiego zobaczyli, bo zwyczajnie gdzie indziej nie ma gdzie, a taki EM57, którego setki są sprzedawane, się sprzedają, taki model to niemalże wszędzie do zobaczenia. Tu można by się było oczywiście strasznie kusić, żeby ustawić dłuższy skład, ale jak widzieliście, te sprzęgi, te sprężynki są dosyć delikatne, stąd no, <laughs> nie będę ulegał pokusie i poprzestanę na jednym takim zestawie na 5 Wagonach. To już wszystko mam przygotowane do startu. Naprawdę samo to objechanie makiety, przynajmniej to jedno kółko, to poszło gładziutko, bezproblemowo, jak widzicie, i teraz w tym momencie nie będę więcej się rozgadywał, biorę się za nakręcenie tych kilkunastu scen do objechania makiety.
Standardowo w zasadzie jeżdżę za każdym razem, ten sam układ kółek, to samo w tym samym miejscu niemalże startuję, w tym samym się zatrzymuję. Dlaczego tak? No, najłatwiej mi tutaj wystartować z bardzo prostej przyczyny, bo tu ustawiam składy, nie ma tu sieci trakcji elektrycznych, wygodnie jest te modele na makiecie ustawić i tak siłą rzeczy z tego miejsca startuję. Identycznie Przy zatrzymywaniu się. Mogę zatrzymać się na dole, owszem, ale tutaj też mi się najłatwiej zatrzymać, bo potem bardzo łatwo, szybko modele mogę sprzątnąć z makiety. O kierunku mówiłem jazdy, także to jest czysta moja wygoda, ale też na pewno troszeczkę rutyna z objeżdżania różnymi zestawami, różnymi lokomotywami makiety. Tak mi się też bawi najlepiej. Pojechało wszystko gładko, no prawie gładko. Lokomotywa sześcioosiowa, ciężka, trochę taka paruwa. Ona idzie prosto, pewnie, silnie, ale jak gdzieś mamy te tory powyginane we wszystkie strony jak u mnie, to znaczy gdzieś rozjazdy na łuku i tak dalej, to niekoniecznie pojedzie tam, gdzie byśmy chcieli, żeby pojechała. Bywało, rzadko, bo rzadko, ale że nie chciała się poddać cienkim blaszkom piko w rozjeździe i pojechała sobie w swoją stronę. Zraz się tak zdarzyło. No a tak poza tym to mi w jednym miejscu ciągle wyskakiwał jeden wózek, powodował troszeczkę zwarcie, na szczęście wskakiwał z powrotem i jakoś jechało. Ale tu w zasadzie jest tylko jedno, nawet nie wytłumaczenie czy jakieś usprawiedliwienie, tylko no, stwierdzenie faktu, że tu jednak same łuki ciasne to nie jest to, co modele lubią najbardziej, a jak jeszcze do tego są jakieś rozjazdy gdzieś na łukach i tak dalej, to zwyczajnie wiele modeli niekoniecznie jedzie tam, gdzie byśmy my chcieli je skierować i czego trzeba sobie z tego tutaj zdawać sprawę. To, że 2, 3, 4, 10 modeli pojedzie, to nie każdego to dotyczy. A ten, no cóż, dał radę. Także takie rzadsze modele dzisiaj Wam pokazałem. Cieszę się, wydaje mi się, że wagony FALS dojechały w całości. Okazuje się, że mogą być ozdobą makiety. W dalszym ciągu pięknie wyglądają, mimo tego, że już są dosyć starawe. No są delikatne. Trzeba uważać, jak się z nimi obchodzić. Nie są to pancerne jakieś modele roco i tu z tego względu też może nie są tak popularne. Nie, popularne to nie są, bo dlatego, że ich mało wyprodukowano, ale sam projekt niespecjalnie został popchnięty dalej. Parę zestawów tu wydane przez kolegę, potem ileś pod marką TMF, a potem sam nie wiem, kto to robił dla rybnickiego sklepu Świat Modeli, to też z tych samych zestawów Bramosa. Także razem to z kilkadziesiąt modeli tych węglarek w polskich barwach było wydane. Niestety w zasadzie wszystkie Charakteryzują się dosyć podobnymi walorami użytkowymi. Tym samym można się nimi bawić, można się cieszyć ich widokiem, ale trzeba bardzo na nie uważać. No to co? To tyle. Życzę Wam udanej letniej niedzieli, spokojnych wakacji. Dziękuję za uwagę. Żegnam się z Wami. Cześć.